Dzień dobry wszystkim, Jakub Prykiel z tej strony. Widzimy się w nowym formacie. Jakoś parę dni temu. Jak jeżdżę i tak codziennie do pracy, wpadłem na pomysł, żeby <clears throat> zacząć nagrywać vlogi. I tak codziennie rano w dwie strony tak naprawdę jadę pół godziny. Jadę i wracam pół godziny i gadam do samego siebie. Albo ćwiczę sobie dykcję, ale przez to, że ćwiczenia na dykcję są nudne i monotonne, to wolę sobie to, co myślę, mówić na głos. I w ten sposób ćwiczyć swoją dykcję. Ale przy okazji, jak już tak gadam do samego siebie, to stwierdziłem, że mogę to nagrywać, więc będzie dodatkowy content na kanał. I tak oto widzimy się w nowej serii vlogów. W ramach ciekawostki Wam powiem, że nagrywam to drugi raz. Wczoraj już nagrałem pierwszego vloga, ale mi się dźwięk nie nagrał. Byłem mega wkurzony, bo, no bo nikt nie lubi stracić półgodzinnego materiału. Ale co, lecimy drugi raz. Liczę, że teraz będzie wszystko dobrze. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, ponieważ dopiero sprawdzę to, jak dojadę. Jaki mam pomysł na te vlogi, pewnie myślicie? Otóż vlogi te będą o wszystkim. Będziemy rozmawiać o biznesie, o życiu. Będzie to taki bardziej yy, luźny content, bez jakiegoś stricte przeznaczenia. Czasem też jak jadę, będą chwile, chwilowe przerwy, ponieważ muszę się namyślić, jaki ruch wykonać. Chciałbym Wam bardzo podziękować za wbicie tysiąca subskrypcji na kanale, ponieważ jeszcze nie miałem okazji Wam podziękować. Bardzo mi miło jest, że wspieracie mój kanał i też dzięki temu chce mi się bardziej tworzyć jeszcze dla Was treści, na przykład tak jak te, które teraz słyszycie. Możecie się jeszcze zastanawiać, co się znajdzie na moim kanale.
Więc aktualnie przewiduję nagrywać vlogi codziennie od poniedziałku do piątku, tak jak dojeżdżam do firmy. I w sobotę jeden film tematyczny o biznesie, sprzedaży, Allegro. I oprócz tego myślałem, żeby jeszcze dorzucić jakiś content na kanał o swojej pasji. A są nią samochody. Taka standardowa, można powiedzieć, pasja. Jak nie masz żadnej pasji, to cyk, siłownia albo samochody, ludzie powiedzą. Ale tak, lubię samochody, sportowe samochody. Jeszcze sam osobiście nie dorobiłem się aż tyle. Nie, nie dorobiłem się aż tak, żeby pozwolić sobie na jakiś swój kochany samochód sportowy. Ale myślałem, żeby załatwić na przykład raz albo dwa razy w miesiącu jakiś fajny samochód, ograć go, zrobić fajne przebitki z tego. Powiedzcie, co o tym myślicie. Dzisiaj nie popełniłem tego błędu. Stwierdziłem, że aż tak wysoka jakość materiału nie jest potrzebna i nie będę nagrywał tylnią, tą lepszą ka- kamerą w telefonie, tylko będę nagrywał po prostu przednią kamerką. Wtedy mam podgląd na aplikację, nagrywam to w Blackmagic Cam. Podłączone, do tego sobie podłączyłem mikrofon D J I, ten krawatowy. I, i teraz chociaż dzisiaj widzę dźwięk. Chociaż trochę może dźwięk nie, nie, nie przekracza czerwonej kreski, więc nie jest za głośny. Nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie, że w ostatnim czasie na shortsach, reelsach, wszędzie dosłownie w social mediach są gadające, sprzedające głowy. Wszyscy próbują wam coś sprzedać, aż się nie chce w ogóle nic e, sprawdzać, co się dzieje w social mediach. Jest tego według mnie ogromny przesyt. Na każdym kroku jest reklama typu: prowadzisz firmę w branży budowlanej, idealnie się składa, mamy dla ciebie to, to, to. Przewijasz dalej. Prowadzisz sklep internetowy i dalej kolejna reklama. Prowadzisz firmę z branży O Z E, jest tego tak dużo i te reklamy są tak nieprzemyślane, że trzy czwarte z tych osób i z tych firm przepala ogromne ilości pieniędzy na te reklamy, ponieważ klienci końcowi są już przesyceni taką formą reklam. Jeśli jeszcze one wyglądają praktycznie identycznie, nie odróżniają się od siebie niczym, no to jak możesz tego klienta zachęcić? A skąd to wiem? Sam miałem takie reklamy i one w większości przepalają budżet. I obecnie mamy inną strategię. Jeśli prowadzisz na przykład usługę, Rób wszystko kroczkami. Ogólnie w każdym biznesie uważam, że najlepiej robić jest wszystko małymi krokami, bo jak yy, wpierdzielisz się na raz, nie wiem, czy to w dużą inwestycję, jakiś w duży temat, to tobie się wydaje, że to pociągniesz, a nie będziesz na to gotowy. Przyjdę, przyjdą na koniec problemy z płatnościami, zaraz zaczną się jakieś wezwania do zapłaty. Dlatego róbcie biznes małymi krokami, a wszystko będzie dobrze. I tak samo jest z tymi reklamami. Wychodźcie od lokalnych przedsiębiorców, czy od lokalnych klientów z tego, co macie. Dużo prościej jest pozyskać znajomego, osoby, która cię zna z miasta, niż jakąś osobę lub firmę z całej Polski, która w ogóle nie ma o tobie pojęcia. A tak, dajmy na to, jesteś grafikiem, szukasz zleceń. Rynek ten jest przesycony. To nie idziesz ogólnie na cały market i szukasz klienta z całej Polski. Dużo prościej jest iść do lokalnej firmy, jednej, drugiej, trzeciej, zaproponować, jakie masz usługi. Na początku może zrobić coś za darmo w ramach portfolio, pokazać, że jesteście naprawdę dobrzy w tym, co robicie, a ta firma do Was wróci, bo będzie zadowolona z Waszych usług. I tak idziecie do kolejnej i do kolejnej firmy i powiększacie grono swoich stałych klientów, ponieważ w biznesie liczą się głównie stali klienci. Koszt pozyskania nowego klienta jest na tyle wysoki, że powinno Wam w szczególności zależeć na tych obecnych, więc musicie robić swoją usługę lub produkt bardzo dobrze, żeby ci klienci do Was powracali. Klient się teraz bardzo zmienił, już wszystkiego nie da się tak prosto sprzedać, jak kiedyś to było. I do działań ogólnopolskich potrzebujecie ogromnego budżetu, naprawdę. Jeśli chcecie wejść na rynek ogólnopolski, trzeba mieć setki tysięcy złotych. Dobrym przykładem jest taka marka Szaw. Nie wiem, czy kojarzycie. My ją śledziliśmy, ponieważ weszła również do nas na rynek i co ciekawe, W dwa albo trzy miesiące z nieznanej jak dotąd marki zrobili kilka tysięcy sprzedaży. Chyba na samym Allegro mieli w grudniu trzy tysiące, jak dobrze pamiętam, na jednej aukcji, co jest bardzo dużą ilością. Jeszcze zakładając, że to był produkt, który również wyszukaliśmy z fabryki, z takim brandingiem, ze wszystkim, bylibyście go w stanie ściągnąć za, nie powiem dokładnie za ile oni go mieli, ale wiem, że można go ściągnąć, zależy od jakości, z pięknym pudełkiem, ze wszystkim już w zestawie od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych, a on był sprzedawany tam za jakieś dwieście dwadzieścia albo dwieście trzydzieści złotych, więc marża bardzo ładna, kosmiczna wręcz. Do tego dochodzi niska prowizja, bo to było w elektronice, więc bicie mieli świetne. Ale jak oni to zrobili, możecie się zastanowić. Mo- możecie się zastanawiać, jak oni to zrobili. Otóż potrzebne są pieniądze. Jak siedzicie w, w mediach, mogliście zauważyć w tamtym okresie wszędzie reklamy maszynek szaf. Zwykła chińska maszynka, tak? Można się wydawać, że chińskie to złe, ale chińskie jest obecnie praktycznie wszystko. Nawet części do iPhone'a, który jest potocznie uważany jako świetny sprzęt, iPhone'a czy Apple, wytwarzane są w Chinach, no i mogą być dobrej jakości, tak? Bo to nie zależy od tego, czy coś jest chińskie, to jest złe, ale jak jest wytwarzane w najtańszy możliwy sposób, bo wy tak zamawiacie, no to wtedy jest najgorszej jakości. Jeśli zamawiacie z dobrej fabryki za dobrą cenę produktu, z wysoką jakością, no to produkt będzie naprawdę bardzo dobry. No ale wracając do szaf, jak oni to zrobili? Mogliście zauważyć wtedy wszędzie reklamy maszynek szaf. Każdy influencer reklamował praktycznie maszynkę szaf, czy to na TikToku, na Instagramie. Kupili oni nawet e, reklamę w Forbesie, w różnych gazetach dużych, w wielu mediach. Naprawdę byli wszędzie. Stworzyli takie wrażenie na rynku, że są znaną marką, że każdy ich używa, więc klienci, widząc ich potem reklamy w social mediach, nie mieli obaw przed potencjalnym zakupem. Właśnie dlatego, że marka była rozpoznawalna. Ludzie im ufali, chociaż była to bardzo świeża marka. Oni byli na rynku dwa trzy miesiące. Nikt nie przetestował tak naprawdę tego produktu. Ludzie ufali Ludzie bardziej, mam na myśli, ludzie kupowali ten produkt bardziej ze względu na taki aspekt psychologii, jakim jest społeczny dowód słuszności. Wszyscy widzieli, że każdy to kupuje, że każdy to poleca, więc ludzie sami samoczynnie również to kupowali. I zrobili ogromną sprzedaż. Możecie, możecie sobie sprawdzić w K R S-ie, jak oni chyba tam w, w kwartał, nie pamiętam ile oni byli na rynku, ale na pewno nie cały rok. I zobaczyć sobie dane w K R S-ie. Wygenerowali oni piękny zysk. I tak powinno się tworzyć obecnie marki. Z tego co wiem, właścicielami Szawa są również osoby, które są odpowiedzialne za markę Blendigo, te blendery takie, też chińskie, ale są fajne. I marka stworzona w taki sposób ma potencjał. Można zrobić firmę w pół roku, która generuje ogromne zyski, tylko trzeba mieć pomysł i kapitał początkowy, ponieważ bez tego kapitału tą całą pracę będziecie musieli drążyć własnymi rękoma. I jak to zrobić, gdy nie masz pieniędzy? Bo, bo prosto jest, można powiedzieć, stworzyć markę. Prosto i nieprosto. No, trzeba mieć na to pomysł i wiedzieć, jak to zrobić. Ale jak to z-, jak stworzyć markę od zera, kiedy masz kapitał, dajmy na to, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy. Masz tylko kapitał na zamówienie towaru. I nie wydawaj w ogóle w marketing. Jeśli chcesz stworzyć markę i nie masz zbyt dużego wkładu własnego, najlepiej jest za praktycznie cały swój kapitał zamówić tylko towar. Oczywiście cały kapitał, jaki masz możliwość stracić, bo nie przeznaczaj swoich wszystkich pieniędzy. Ja, przechodząc na własny biznes, oprócz zainwestowanego kapitału w towar, miałem również odłożone środki na dwa lata życia. Tak, żeby nie przyszedł moment, że nie mam za co żyć i muszę porzucić od razu biznes. Więc, e, takie rzeczy są ważne do zapamiętania, zanim otworzycie swoją własną działalność. Ale jeśli zaczynacie na początku i chcecie robić to powoli, zainwestujcie tylko w towar, w żaden marketing nie inwestujcie i róbcie rzeczy powoli. Wychodźcie, wychodźcie od lokalnego rynku powoli, coraz szerzej. Działajcie na zasadach barterowych. My na początku Dużo prościej sprzedawaliśmy towar przez influencerów takich mniejszych, którzy posiadali pięć dziesięć tysięcy obserwujących, takich realnych obserwujących, i wysyłaliśmy im produkt do reklamy właśnie na zasadach barteru i oni sprzedawali po kilka sztuk. A również współpracowaliśmy raz z większą influencerką, która miała już, nie pamiętam, pięćset albo sześćset tysięcy obserwujących na Instagramie i ona nie sprzedała nam ani jednego produktu. Dosłownie, żadnego produktu nam nie sprzedała. A ci mniejsi influencerzy przez to, że również mieli swoją małą, niszową społeczność, sprzedawali nam bardzo dobrze, po kilka sztuk, ale jak znajdziecie takich influencerów, który na przykład jeden influencer wam sprzeda trzy produkty, mały influencer, bo znajomi mu ufają, ma jakieś e, zaufanie w swoim małym gronie odbiorców, to dajmy na to, niech sprzeda trzy, cztery, pięć produktów. Ale znajdźcie takich stu influencerów. Macie pięćset sprzedanych produktów. Praktycznie zerowym kosztem, ponieważ, no nie zerowym, tracicie, tracicie swój produkt. Tak? Stracicie sto sztuk produktu, bo wysyłacie sztukę produktu w zamian za reklamę. Ale to o ile mniej was kosztuje, ponieważ produkt, dajmy na to, kupujecie za trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych, macie go na sklepie za dwieście złotych i osoba myśli, że otrzymuje produkt za dwieście złotych, a wy jesteście tylko stratni cztery dyszki. I tak krok po kroku budujecie swoją społeczność powracających klientów, którzy lubią wasz produkt i przez dwa, trzy lata, myślę tak optymalnie przez dwa, trzy lata będziecie w stanie zbudować dochodowy, fajny biznes, który nie wymagał ogromnego kapitału na początku, ale po tych kilku latach będzie wam przynosił naprawdę już fajne pieniądze. Słońce wyszło i mnie trochę prześwietla, ale trzeba się cieszyć, jak słoneczko wychodzi, bo ostatnio coś mało go. Dzisiaj jeszcze pierwszy raz śnieg spadł, już się trochę roztopił, ale rano było go więcej. Jedziemy wreszcie, bo już tyle stałem na tych światłach, że nie wiem. Wczoraj w dwadzieścia dwie minuty dojechałem, a dzisiaj widzę, że dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwie minuty nagranie leci, a jestem dopiero w połowie drogi. Pół roku robią już drogę krajową Warka Białobrzegi i nie widać końca.
Tak się jeździ. Nie wiem, czy oglądacie piłkę nożną, ale nawet jak jej nie oglądacie, to teraz w mediach, jak zawsze jest burza w ostatnim meczu i już są dyskusje. Trzeba zmienić trenera, trener do zmiany. I ja jestem ogromnym przeciwnikiem tego. Już nie mówię, jaki ten trener jest, ale to, żeby zmieniać jakby lidera zespołu, trenera, po ilu, po tam, po kilkunastu, kilkudziesięciu, po kilkudziesięciu meczach. I tak jest zawsze. To jest pierwsza sprawa. Druga to jest jakby samo podejście do tego wszystkiego. Jestem przekonany, że cała drużyna ma z tyłu głowy to, że naród i tak wie, że oni przegrają, że nie wyjdą z grupy i, i że w ogóle nic nie wygrają. Jest takie przekonanie ostatnimi czasy. No wiadomo, bo nic nie wygrywali i tak się to toczy. No ale przez to, że tak ludzie uważają, oni również w to wierzą i uważam, że to jest takie błędne koło. A trener to powinien być wiele lat jeden. Takie jest moje zdanie. Jak może lider zmieniać się co rok, czy tam dwa lata po każdych, po każdych nieudanych wydarzeniach reprezentacji Polski, czy to jest to Euro, Mistrzostwa Świata, Polacy są oburzeni i żądają, żeby trener był do zmiany. No i teraz zastanawiałem się tak na przykładzie na przykład dużej firmy. I wyobrażacie sobie, żeby prezes dużej firmy był zmieniany co dwa lata, czy tam co roku. Jak taka firma ma funkcjonować? Teraz firma Apple zmienia co roku prezesa, bo chcą, żeby ciągle dowoził lepsze i to lepsze wyniki, chociaż i tak mają, jak na ich poziom, okej wyniki. My po prostu musimy zrozumieć to, że nasza reprezentacja, mimo, mimo kilku piłkarzy klasy światowej, nie jest tak zgraną, tak dobrą formacją jak reprezentacje typu Francja, Niemcy. I porównujemy się do nie wiadomo kogo. Uważamy, że wygramy nie wiadomo co, zamiast cieszyć się po prostu yy, piłką. Według mnie me- mecz był całkiem spoko. Przegrali, przegrali. Spadli może do grupy B i będą na swoim poziomie. Może trzeba się czasem odbić od dna, żeby zobaczyć, żeby nauczyć się od samego dołu, jak się gra w piłkę. Ale lider powinien być jeden przez minimum pięć lat. Jak faktycznie po pięciu latach nie ma żadnych efektów, no to możemy go zmienić. Ale nie co, co rok, półtora. Jak on ma się zgrać z drużyną? Jak on ma poznać dokładnie zawodników, kiedy rozegra tam kilkanaście spotkań i on już jest do zmian? Oj, słoneczko daje dzisiaj ładnie. Dajcie znać, co wy myślicie o tym. Takie jest moje zdanie, że lider powinien być na dłuższy okres czasu. Trener, przepraszam. Trener powinien być na dłuższy okres czasu niż kilkanaście spotkań, czy kilkadziesiąt, bardziej kilkadziesiąt spotkań. A ludzie to wszystko, zauważyłem, przekładają na zarobki piłkarzy. Ale nikt nie sprawdza na statystyki. Dla, dlaczego piłkarze zarabiają tak duże pieniądze? Bo chodzi o pieniądze. Wszystko chodzi o pieniądze. Ile przy, piłkarze przynoszą pieniędzy dla <coughs> klubów? Ile piłkarze zarabiają? Ile piłkarze sprzedają koszulek? Ile, ile mecze piłkarskie sprzedają w ogóle biletów? Jaką mają oglądalność? A na koniec ludzie mówią, że piłkarze nie powinni tyle zarabiać, bo oni nie grają. No dobra, nie grają, ale akurat pieniądze nie mają w ogóle nic do tego, bo akurat pieniądze są za to, że jest klient. To tak samo jak w każdej branży. Jakby nie było tego klienta, jakby nie było tego odbiorcy, który jest w stanie zapłacić za tą koszulkę, bilet, czy za dostęp do streamingu, żeby obejrzeć mecz, to nie mieliby takich pieniędzy, bo nie, kluby by nie miały na to pieniędzy, tak? To jest biznes. Więc dlaczego siatkarze nie zarabiają takich pieniędzy? Bo nie ma tam tylu klientów, tak? O to się wszystko rozchodzi. Specyfika tej branży jest taka, że prawie cały świat ogląda piłkę nożną. Więc klientów, tych odbiorców na bilety, na koszulki jest cała masa. Nie ma tu się w ogóle co dziwić, skąd biorą się takie pensje i wynagrodzenia piłkarzy. Jest to po prostu odzwierciedlenie ilości klientów i sprzedaży, jaką generują sami piłkarze. To by było na tyle. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was swoją gadką.
I trochę osób tutaj ze mną zostanie. A ja dojeżdżam do biura. Zachęcam Was do zostawienia łapek w górę i subskrypcji. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia.